Szanowni Państwo, pomiędzy nami zrodziła się nowa wizja nowej Polski. Ta wizja jest przekonująca. Ta wizja przekonała już tych Polaków, którzy o niej wiedzą. Ale jest mnóstwo naszych rodaków, naszych znajomych, naszych rodzin, którzy jeszcze nie znają naszych postulatów. Dotrzyjcie do nich, pomóżcie nam w tej kampanii wyborczej. Pomóżcie nam dotrzeć do tych, którzy są niezdecydowani. Pokażcie, że przekaz Konfederacji, pokażcie, że program Krzysztofa Bosaka, pokażcie, że to, co mówię, to zdrowy rozsądek, to normalność, to zwykły język, którym rozmawiają Polacy między sobą. Mój przedwczorajszy wywiad z Andrzejem Stankiewiczem w Onecie wczoraj wszedł na kartę na czasie na YouTubie jako czwarty materiał w Polsce. Normalnie to się nie zdarza. To pokazuje jedną rzecz. Polacy chcą normalności. Polacy chcą polityki, która jest spokojna, która jest merytoryczną alternatywą. Nie chcą blokowania Sejmu. Nie chcą radykalizmu. I my nie jesteśmy, jak to się mówi, radykałami. Jesteśmy zwykłymi ludźmi, którzy zawsze chcieli Polski nawiązującej do swojej tradycji, a nie odrzucającej jej. Którzy chcieli zachowania państwa, które będzie coraz lepsze, z każdym kolejnym pokoleniem, z dumą, które będziemy mogli zostawić swoim dzieciom. A nie jak narody zachodnie, że wstydzą się swojej tradycji, że z zażenowaniem teraz obalają pomniki, że dają narzucić sobie dyktat sił anarchicznych. Nigdy na to nie zgodzimy się w Polsce.
Krzysztof Bosak!